Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy na wielkim teście.
pięćdziesiąt ekspres losów po dwa złote.
Czyli stówka.
Stówka na stole leży.
Stówka wkładu, kochani. Sprawdzimy dzisiaj losy.
Są świnki i jest yy, szybka kasa.
Szybka kasa.
Zobaczymy. Po kolei drukowane. Po dziesięć oczywiście, bo tak się więcej ilości nie da wydrukować na raz, ale po kolei.
Ale po kolei.
Mężu mi będzie podawał, czyli ten od dołu jest pierwszy.
Ale ładny plik. Ale ładny plik, kochani. Hmm, hmm, hmm.
No zobaczymy, co my tu dzisiaj wygramy.
Proszę bardzo, Miśka zakreślać będzie.
Ja od razu będę... O, tak zrobimy. To weź ode mnie.
I szukamy.
I sprawdzamy. jedenaście. Nie widzę. czternaście. Nie widzę. siedem. Nie widzę. jeden.
Nie ma.
Pusto.
Dobra. Proszę drugi.
trzy. Nie ma. dwadzieścia dwa. Nie ma. dziewięć. Nie ma. szesnaście.
Jest dwójeczka.
Jest!
Super.
Jest dwójeczka.
Brawo. Proszę bardzo.
Kolejne. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. dwadzieścia trzy. Nie ma. jedenaście. Nie ma. szesnaście.
Nie u nas. Tutaj pusto. Kolejna.
Ty mnie tu kontroluj.
Tak jest.
trzydzieści. Nie ma. dziewiętnaście. Mm-mm. dwadzieścia sześć. Nie.
Jest moje dwadzieścia osiem.
I dwadzieścia cztery.
Pusty. Pusta skarboneczka. No to wjeżdża kolejna.
Ale leci, co?
Leci sprytnie.
trzynaście. Nie ma. jeden. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. siedem.
Pusto. W tym też pusto, kochani. Na razie przewaga pustaków.
dwadzieścia osiem. Nie ma. trzynaście.
Hmm.
Nie ma.
Losy puszczone trzynastego.
jedenaście. dwanaście mamy. Mamy dwa złote.
Dwójeczka. Zwrocik. Okej.
Kolejny. siedemnaście. Jest.
Jest.
dwadzieścia dwa. Nie ma. dwadzieścia siedem jest.
No pięknie.
I dwanaście, czyli cztery złote.
O proszę, o proszę.
Proszę, proszę. Ty mi tam podawaj, bo ty się tam ociągasz trochę. Trzy. Nie ma.
Ociągasz.
siedemnaście. Nie ma. siedem. Nie widzę. dwadzieścia pięć. Pusto.
Pusto. Dobra.
Kolejny. dwadzieścia sześć.
Nie ma.
Nie ma. Dwadzieścia cztery. Nie ma.
Miśka dostaje oczopląsu.
Dziewięć. Nie ma i dwadzieścia osiem. Nie ma.
Dobra. Proszę.
Dziewięć. Nie ma. Sześć. Nie ma. Jedenaście. A, a. Dwadzieścia dwa.
Tu pusta skarboneczka.
Dwadzieścia cztery. Nie ma. Dwadzieścia dwa.
Nie ma.
Osiemnaście. Nie ma. Dziewiętnaście.
Też pusta.
Ale pustaków, co?
Oj, las. Las rośnie. W siłę.
Osiemnaście. Nie ma. Dwadzieścia siedem. Mm-mm. Dwadzieścia trzy. I jeden.
Pusto. No, sprawdzimy. Sprawdzimy drukowane pod rząd.
Szóstka. Nie ma. Dwadzieścia sześć. No słońca nie ma. Dwadzieścia cztery i trzy.
Mm-mm.
Przewaga pustych, słuchajcie.
Oj tak.
Siódemka nie ma. Szesnaście nie ma. Dwadzieścia jeden
Nie ma.
i jedenaście.
Pusto. Kolejny pusto.
Pusto.
Pustaczek.
Siedemnaście. <clears throat> Nie ma. Jedenaście. Mm-mm. Dwadzieścia trzy. Nie. Piętnaście.
Poszło do pustaków. <laughs> Miśka oczy robi.
Czternaście jest.
Jest dwójeczka.
Sześć. Nie ma. Piętnaście. Nie ma. Jeden. Ale jest dwa złote. No.
Czyli dopiero mamy dychę, misiu.
Szału nie ma.
Szału nie ma. Ale tu jedna, jedna fajna wygrana i może być elegancko.
Siedemnaście. Nie ma. Dziewiętnaście. Nie ma. Dwadzieścia siedem. Nie ma. I dwanaście.
Też nie u nas.
No nie.
No nie.
Dwadzieścia siedem. Już myślałam, że ale to się...
Wiem.
Piętnaście. A.
Nie ma.
Jeden. Nie. Dwadzieścia dwa.
No nie.
No nie.
Wszędzie nie. Tutaj taka jedna, zobaczcie, wygrana. Żeby wpadła nawet, mówię, mm, no akurat tu nie ma.
Dwa dwieście.
No dwa dwieście to jest główna, ale nawet stuwa jak tam by była, to już jest wynik na plus by był.
Dwadzieścia siedem nie ma. Dwadzieścia dziewięć. Dwadzieścia pięć.
Nie ma.
I siedem.
I kolejna do pustych leci. Miśka to ładnie odgarnia na boczek pustaki.
Sześć. Nie. Dziewięć. Nie. Dwadzieścia siedem.
O, jest, jest dwójeczka.
Jest. I jeden. Czyli, czyli do wygranych.
Czyli do wygranych. Dobra.
dwadzieścia siedem. Nie ma. szesnaście. Mm-mm. dwadzieścia pięć.
Mm-mm.
jedenaście.
No zobaczcie, o jedną się pomylili i dwa dwieście.
No właśnie.
No niech taki kuponik.
<clears throat> Ale powiem Ci, że las pustaków mnie przeraża.
No las, no bo
<laughs> dwadzieścia trzy. Nie ma. piętnaście. Nie ma. osiemnaście. dziewiętnaście i dwie dychy, widzisz?
zobacz, no. A przy tej piętnastce zamiast
dwadzieścia osiem. Też nie ma.
też nie ma, też pusto, kochani. No to jest sprawdzenie, wiadomo.
dwanaście. Nie ma. dwadzieścia osiem.
Nie ma.
jedenaście i dwadzieścia cztery.
Pusto. Zobaczymy, w którym losie wpadnie taka większa wygrana.
O ile padnie.
Bo tu na razie same dwójeczki lecą.
I cztery złote było.
No ale to dwa razy po dwa.
dwadzieścia sześć nie ma.
Mhm.
dwadzieścia pięć nie ma. jeden nie ma. osiemnaście.
Pusto, kolejne pusto.
Ojoj. dwadzieścia jeden.
Nie ma.
dziewięć. dwadzieścia trzy i piętnaście.
Pusto, kolejne pusto.
Pusto. Ja jestem w szoku.
W szoku.
trzy. Mm-mm. trzynaście. siedem i piętnaście. Jest cztery złote.
Czwórka, pierwsza czwórka, kochani.
Taka w jednym, nie?
W jednym, tak, w jednym czwóreczka. Dobra, fajnie.
dwadzieścia trzy. Nie ma. czternaście. Nie ma. dwadzieścia siedem. Mm-mm. I dwadzieścia sześć.
Wszystko obok, wszystko obok, ale pusto, pusto.
Pusto.
No i lecimy z kolejną.
dwadzieścia jeden. Nie. piętnaście. Nie.
Nie.
szesnaście. siedemnaście jest dwa dwieście.
A zobacz, zobacz, trzynastka, no nie przyniosła nam szczęścia.
trzynaście. Dwunastka.
Dobra. Kolejna skarboneczka.
Kolejny. dziewięć.
Jest jedynka.
jeden, dwa złote.
Dobra.
trzydzieści. Nie ma. I dwadzieścia sześć. Ale jest dwójeczka.
Czyli tutaj dwójeczka. Dobra, do wygranych.
dwadzieścia siedem. Nie ma. siedem. Nie ma. dwanaście. O, o. I dwadzieścia sześć.
Pusto. I zaczynamy teraz
Szybką kasę.
szybką kasę.
Dolarek jest, wisienki są, diamencik jest, kości nie ma, karty są.
Czyli pusto.
Tutaj. Karty są, worek nie ma, korona jest i mamy dwa złote i diamencik.
Czyli wpisujemy dwójeczkę.
Dwójeczka.
I w tym momencie mamy dwadzieścia złotych zwrotu.
Oj, oj, oj.
<laughs> Bo ja to od razu na bieżąco podsumowuję.
Oj, oj, oj. Wisienki nie ma, podkowa jest, kości są, gwiazdka jest.
Ale jakby ta koniczyna wpadła, zobacz, dwu, dwa tysiące, niunia, <laughs> ale by było. <laughs>
Dobra.
Szukamy.
Dolarek jest, kart nie ma, siódemka jest, korona jest, koniczynka jest.
Ajajajajaj, blisko, blisko. Proszę bardzo, kolejna szybka kasa.
Worek jest, wiśnie są, kości są, koniczynki nie ma, dolarka nie ma.
Pusto.
Kolejne siódemeczka nie ma, podkowa nie ma, wiśnie są. Ała! Kopiesz mnie. Pod stołem.
Pod stołem.
<laughs> Nie ma, słuchajcie, pusty losik.
Proszę bardzo. Kolejny sprawdzimy.
Siódemki nie ma, serduszko jest, świnka jest, wisienki są, dolarek jest.
Oj, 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 tu się ułożyłoby pięknie, ale niestety, niestety nie w jednej linii.
Korona, dolarek, karty, serdusz, wiśnie.
I wisienki, dwójeczka, mały zwrocik na pocieszenie.
Dwa złote. Na pocieszenie. Ale tych pustych losów. Serduszko jest, siódemki nie ma, korona jest, koniczynka jest i podkowa nie ma, dwa złote.
Mm. Dobra, dokładamy do wygranych losów.
Worek jest, gwiazdki nie ma, korona jest, serduszka nie ma, podkowa jest.
Ale nam takie V, V wyszły.
Jeszcze diamencik i by była stówka.
I już by się, od-, i to by wpadło na plus.
I ostatnie, ostatnie, nie, jeszcze, nie, a tak.
<laughs> To ostatnie dziesięć pewnie, co? No tak, zobacz. Tak, tak, tak. Ostatnie dziesięć, kochani.
Siódemka nie ma, osiemnaście nie ma, dziewięć mm-mm, i szesnaście.
No nie dało nic. Ten losik nic nie dał.
No dajcie jakiś taki sztosik. Osiemnaście, piętnaście, jedenaście i dwadzieścia siedem.
Tu nie było sztosu. Może tutaj.
Nie było. Jeden, trzynaście, dwadzieścia siedem, dwanaście. Jest! Cztery złote. <laughs> Ja to się cieszę i z czwórki.
O! Kochani.
Słuchajcie, bo to wiecie. <clears throat> Poczekajcie, tak. I teraz czternaście. Nie widzę. dwadzieścia jeden. Nie ma. Trzy. Nie ma. dwadzieścia cztery.
Pusto.
Pusto.
sześć, mm-mm, piętnaście, nie ma, czternaście, nie ma, dwadzieścia pięć.
Pusto.
Ojejku, zobaczcie.
Kubka rośnie tych pustaków.
dwadzieścia cztery, nie ma, jedenaście, nie ma, siedemnaście, piętnaście,
Mm-mm. Dziękujemy temu losowi. Zapraszamy na kolejny.
dziewięć, nie ma, szóstka, nie ma, dwadzieścia pięć, nie ma, dwanaście.
Niestety, ostatnie, kochani,
<gasps> Mężu, ile ja bym miała drapania do kawy.
ostatnie trzy losy. Zapraszamy.
dwadzieścia sześć nie ma, dziewięć jest, czternaście nie ma i dwadzieścia dziewięć nie ma, jest dwa złote. Gdzie tam na pustaki? Ej! Ja ci dam, to jest dwa złote. Jeden nie ma, trzy nie ma, dwadzieścia osiem nie ma i dwadzieścia dziewięć, no i zobaczcie, trzydzieści dwa dwieście by było.
Ostatni losik, kochani.
Ostatni. dwadzieścia siedem nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia sześć nie ma i siedem.
Podsumowanie jest proste. W dzisiejszym, w dzisiejszym sprawdzającym odcineczku
Pokaż mi te losy. Weź te pustaki, weź ten.
Lotto zarobiło na nas siedem dyszek.
Naprawdę?
Mamy trzydzieści złotych zwrotu.
To są wygrane losy, słuchajcie.
Tylko dwa kupony, gdzie były czwórki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jedenaście po dwa złote.
siedemdziesiąt złotych zarobili na pięćdziesięciu sztukach drukowanych, tak, wiecie, pod rząd.
Ja miałem trochę inny plan i pomysł. Może kiedyś go przetestujemy. Miśka chciała wszystko pod rząd, a ja miałem pomysł, żeby z pięciu różnych miejsc, wiecie, po dziesięć walnąć.
O!
I to by może było lepsze. Może kiedyś taką wersję przetestujemy.
Ale słuchajcie, trzydzieści złotych jest,
trzydzieści złotych, no to masz trzy zdrapki po dychu. Do kawy.
ale za sto złotych bym miała dziesięć.
Ale byś miała dziesięć, widzisz?
<laughs> No, trzydzieści złotych wpadło, trzydzieści procent sprawdziliśmy, <laughs> ale będziemy jeszcze sprawdzać takie duże ilości na pewno.
To musisz te, te ładnie te trzy dychy teraz pomnożyć. Sprawdziliśmy. Ciekawość Miśki zaspokojona. Ja bym, ja bym sprawdził teraz z pięciu miejsc po dziesięć takich kuponów, żeby nam druknęli, wiesz? Z różnych, z różnych, w różnym czasie, nie?
A ja bym, a nie, a ja bym teraz sprawdziła, ja bym teraz sprawdziła dwadzieścia sztuk gorącej kasy albo dwadzieścia sztuk, tak.
Wiadomo. Tych papryczek, no. Tych papryczek.
I też za stówkę, nie?
Napiszcie w komentarzu, jakie macie wy propozycje do sprawdzenia takich losów. Zobaczymy.
I będziemy sprawdzać.
I będziemy sprawdzać.
No, lotto na plusie.
Dzisiaj lotto na plusie.
My na minusie.
No tutaj widzicie, jedna, gdyby jedna wpadła gdzieś tam, gdzie jest tak powiedzmy stówka była, nie? W niektórych losach pokaż tutaj.
No to już by było super, nie?
To już ta reszta by była na plusie, ale, ale... No tutaj i tutaj nawet jedna stówka były i w podkowach tutaj gdzieś stówki, nie?
Ale nie jest. W jakich podkowach?
Pokazane. Znaczy w tych, o tu, w świnkach, w skarbonkach raczej.
W świnkach.
No żeby wpadła jedna czternasteczka, nie? To zobaczcie, jeden los już zwraca cały wkład, a reszta na plusie.
No.
Ale dziś się nie udało.
Słuchajcie, ja z tego wszystkiego wymienię te trzy dyszki na zdrapki do kawy. Należy mi się. Należy mi się.
I je ładnie pomnożysz.
Buziaki, słoneczka i do następnego odcinka.
Buziaki. Pa, pa.
Pa!